Szanowny Panie Profesorze, Szanowna Pani Profesor, Szanowni Państwo. Mam przyjemność przedstawić wykład pod tytułem Od ewolucji do rewolucji – Nowe horyzonty i nieograniczony potencjał mleka. Otóż e, historia spoży- spożycia mleka sięga neolitu i e, już siedem tysięcy lat przed naszą erą e, ludność europejska zajmowała się rolnictwem, udomowiła wówczas zwierzęta i, co istotne, korzystała również z ceramicznych naczyń. Ta analiza fragmentów tej ceramiki powiązana ze śladami pozostałości mleka, które zostały znalezione na stanowiskach archeologicznych, pozwala na stworzenie takiego harmonogramu spożycia mleka i ten harmonogram tutaj przedstawiam właśnie na rysunku. No, można tutaj zauważyć, że właśnie spożycie mleka miało miejsce najwcześniej tutaj w basenie Morza Śródziemnego, ale także w Europie Środkowej. Jedną ze zdobyczy neolitu było właśnie serowarstwo. I pierwsze wzmianki na temat produkcji serów pochodzą już sprzed ponad siedmiu tysięcy lat i co więcej, ekipa francuskich archeologów znalazła je właśnie na Kujawach. Mleko ma też swój udział w tworzeniu świata. Otóż kiedy mityczna Hera, karmiąc małego Heraklesa, rozlała własne mleko, krople zmieniły się w gwiazdy. Ta, te greckie gala, czyli mleko, dało początek Drodze Mlecznej, a ta całej galaktyce. Mleko i produkty mleczarskie były obecne w kuchni polskiej od zarania dziejów. I na przykład rachunki dworu Jadwigi, królowej Jadwigi i króla Jagiełły świadczą o pokaźnych zakupach serów, masła. Zresztą ulubioną potrawą króla Jagiełły były właśnie pierogi serowe. No niestety królowa nimi gardziła. Tłuszcz wówczas traktowany był jako produkt ekskluzywny. O tym, jaką nadawano mu rangę, świadczył choćby fakt, że przechowywano go w królewskim skarbcu wraz z zamorskimi przyprawami. Również na stołach magnatów mleko było obecne. I tutaj przytoczyłam cytat z Kompendium Feroculorum, pierwszej polskiej książki kucharskiej Stanisława Czarnieckiego. Mleka weźmij słodkiego ile chcesz, wstaw w pięknym naczyniu. To jest właśnie początek przepisu na arkas, ulubiony deser króla Jana trzeciego. Ale w książce obecne są także przepisy na mleko hiszpańskie, mleko gdańskie, polewkę mleko, z mleka, no i inne potrawy mleczne.
W życiu dziewiętnastowiecznej rodziny wiejskiej mleko było istotnym pożywieniem, a zwłaszcza jego przetwory. W okresie Wielkiego Postu, kiedy mleka w zasadzie nie spożywano, wówczas przygotowywano sery, które następnie suszono i przechowywano na okres sianokosów, na okres żniw. I tutaj przytoczę taki cytat. Serwatkę, produkt uboczny, wlewano do beczek, dodając maślanki i mleka. Wiosną ten sfermentowany płyn służył jako napój lub był dodawany do polewek. Zarówno produkcja, jak i konsumpcja mleka w Europie Środkowej i Północnej pozostawały na bardzo niskim poziomie do końca dziewiętnastego wieku. Tradycyjnie te zjawiska łączono z dostępnością paszy. Ta hodowla bydła mlecznego była ważną gałęzi, gałęzią gospodarki tam, gdzie nie za bardzo warunki sprzyjały produkcji zbóż. No i, na, i też ta produkcja mleczna była bardzo zróżnicowana w różnych regionach naszego kraju. Typowy małopolski chłop, który żył u schyłku dziewiętnastego wieku, wypijał zaledwie sto dwadzieścia litrów mleka, a krowy właśnie galicyjskie miały taką wydajność sześćset litrów. W tym czasie, w por-, dla porównania, od krasu z Wielkopolski uzyskiwano go aż pięć razy więcej. Zasadnicze zmiany w rozwoju mleczarstwa przyniosła rewolucja przemysłowa. Otóż wraz z rewolucją przemysłową nastąpił ogromny wzrost wiedzy rolniczo-hodowlanej, wzrost wydajności mlecznej, również tutaj istotny był postęp w leczeniu chorób zwierząt, udoskonalanie ras zwierząt, no i oczywiście postęp technologiczny w sferze maszyn, urządzeń. Tutaj między innymi wynalezienie wirówki do mleka, o której jeszcze Państwu opowiem. To wszystko miało istotny wpływ na wzrost wydajności mlecznej i tutaj przedstawiam na wykresie dane dla Niderlandów, Szwajcarii, Danii czy Wielkiej Brytanii, a także Francji. I ta wydajność mleczna rzeczywiście intensywnie rosła do końca tutaj w dwudziestym wieku. I tak jak już wcześniej wspomniałam, ten rozwój branży mleczarskiej przypada na lata sześćdziesiąte dziewiętnastego wieku, bo to wówczas skonstruowano pierwsze separatory do mleka i te, to przełomowe odkrycie po pierwsze umożliwiło wydajniejszą produkcję masła, a po drugie było wa-, ważną zachętą do zakładania fabryk mlecznych. I tutaj przytaczam właśnie odkrycie szwedzkiego inżyniera Gustafa de Laval, który w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku opatentował pierwszy oś-, ośrodkowy separator, e, śmietanki od mleka.
Rozwój mleczarstwa był także wspierany usprawnieniami transportu, szczególnie kolei, nowych urządzeń technicznych do przechowywania mleka. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku Sutherland, y, opatentował wagon chłodnie. To umożliwiło oczywiście transport mleka na y, większe odległości. Również butelki na mleko miały istotny wpływ w rozwoju mleczarstwa. Po raz pierwszy użyto je w Stanach Zjednoczonych, we Francji. Takie zaprojektowanie wytrzymałej butelki nie było łatwym zadaniem. Otóż po pierwsze musiała być przezroczysta, to umożliwiało kontrolę mleka przez konsumentów. Po drugie musiała zapewniać odporność, na, musiała mieć, wykazywać odporność na, na przewrócenia. Ta szerokość szyjki również była takim kompromisem pomiędzy, pomiędzy wymagami skutecznego czyszczenia, a z drugiej strony kosztem tych nakrętek. I tutaj na rysunku przedstawiono właśnie transformację, pięćdziesięcioletnią trans-, pięćdziesięcioletnią transformację butelki do mleka. Ona przez pięćdziesiąt lat, mimo zachowania tej samej objętości, udało się obniżyć jej masę no, o pięć, o pięćdziesiąt procent. Te butelki mają też taki wymiar estetyczny, ale też trochę sentymentalny, emocjonalny. Tutaj Terence Conran, uznany projektant brytyjski, powiedział, że ta zwykła szklana butelka na mleko może ostatecznie robić większe wrażenie niż misterny, srebrny, złocony dzbanek. Te butelki symbolizują też te relacje między ludźmi i tą wagę mleczarza, który dostarczał to mleko pod drzwi. Ty jako mleczarz jesteś ostatnim ogniwem w łańcuchu łączącym zadowoloną krowę z zadowolonym klientem. I dzisiaj też no, widzimy również powrót tej butelki do mleka, oczywiście w małej skali. Jednym z bardzo ważnych odkryć, które wpłynęło na transformację i ewolucję współczesnego sektora mleczarskiego, było odkrycie pasteryzacji. To w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku Louis Pasteur odkrył pasteryzację. Ona początkowo została zastosowana do wina, do piwa, ale dwadzieścia lat później zastosowana została również przez niemieckiego chemika Franza von Soxhleta do mleka. To doprowadziło do zwiększenia bezpieczeństwa, do trwałości mleka przeznaczonego do bezpośredniego spożycia, innych produktów wytwarzane, wytwarzanych z mleka pasteryzowanego. Co prawda początkowo ta pasteryzacja nie zyskiwała wcale akceptacji wśród społeczeństwa. Dopiero w zasadzie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku To, ta pasteryzacja uzyskała tą akceptację i z, zaczęła być stosowana jako środek do konserwo-, jako sposób konserwowania mleka. Co prawda w Danii i w Szwecji tą pasteryzację stosowano wcześniej, bo była już ona powszechniejsza, albowiem duńscy producenci masła uznali ją właśnie wcześniej. Wraz z, z, z wydłużaniem tych łańcuchów logistycznych niestety dochodziło też niejednokrotnie do zafałszowywania mleka. Kiedy w drodze do mieszkańców miast przechodziło to mleko przez wiele rąk, no właśnie często mogło być rozwadniane. Wobec tego ten czas intensywnego rozwoju to również czas intensywnego rozwoju narządów i przyrządów, instrumentów do wykrywania fałszowania mleka. I tutaj na zdjęciu prezentuję różne areometry, laktometry, laktoskopy, butyrometry, które umożliwiały ocenę składu mleka.
Chociaż ostatnio mówi, że ten miałby próbę. Jeszcze potrzebował.
Rosnący popyt na mleko płynne był także spowodowany poprawą wartości odżywczej produktu i na początku dwudziestego wieku mleko zostało uznane za podstawową żywność, zwłaszcza dla niemowląt.
No jeszcze się przyzna. Przyznał do księdza. Ja oczywiście powiedzieć mu, coś się dowiadał za długo.
Zbiegło się to także z czasem, kiedy odkryto witaminy i to również potwierdziło fakt, że mleko jest istotnym pożywieniem niezbędnym dla utrzymania zdrowia.
Tak, tak, tak. Księdza to się
I od końca dziewiętnastego wieku cały wiek dwudziesty to intensywny rozwój mleczarstwa. Tutaj tylko oczywiście wybrane, nieliczne innowacje, które miały istotny wpływ na rozwój mleczarstwa.
A spółdzielnia kiedy jest?
Na przykład w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku po raz pierwszy sprzedano mleko homogenizowane.
Wcześniej.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku pierwszy papier kartonowy do mleka.
Rodziny muszę
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych latach produkcja masła metodą ciągłą.
Na pewno.
Filtra, filtr, membranowa filtracja serwatki to miało miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku.
Może chociaż jeszcze dziewięćdziesiątych latach.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku po raz pierwszy wyprodukowano mleko o obniżonej zawartości laktozy.
Boże.
Te wszystkie innowacje miały ogromny wpływ na rozwój branży mleczarskiej. No i w Polsce tutaj to mleczarstwo jako przemysł wyodrębniło się właśnie pod koniec dziewiętnastego wieku, podobnie jak w innych krajach. Początkowo te mleczarnie, zakłady mleczarskie powstawały przy bogatych dworach ziemiańskich, jako prywatne przedsięwzięcia, ale też jako właśnie chłopskie spółdzielnie. To temu sprzyjało również przejście z napędu ręcznego na napęd parowy, a to wymagało większej skali przetwórstwa, wobec tego było to uzasadnione, aby właśnie zakładać te zakłady mleczarskie. Niestety polskie mleczarstwo pogrążyło po pierwsze pierwsza wojna światowa, światowy kryzys, który przyszedł.
Istotnie pogrążył również polską mlecza-, polskie mleczarstwo. Cena mleka wówczas istotnie spadała, ale także druga wojna światowa. A mimo wszystko w tym czasie nadal modernizowano zakłady przetwórcze, szkolono fachową kadrę, poprawiano jakość surowca. I na rok przed wybuchem drugiej wojny światowej w Polsce działało tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć spółdzielni mleczarskich i zrzeszały one siedmiuset tysięcy członków. Również w czasach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej mleko miało istotne znaczenie. Ten brzęk szklanych butelek wielokrotnego użytku to jeden z symboli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Skoro świt dostarczano je pod drzwi śpiących jeszcze osób, które płaciły miesięczną składkę. W butel-, w butelkach ze ska-, ze złotym kapslem było mleko tłuste, chude, oznaczono zaś srebrnym kapslem. Hitem P R L-u było też mleko w proszku. Dzieci to mleko wyjadały często prosto z opakowania, palcem. No i oczywiście mleko w szkole to również hit P R L-u. Obraz polskiego mleczarstwa zmieniła także integracja Polski z Unią Europejską. Ta polska branża mleczarska znacznie się rozwinęła. Funkcjonujące w niej przedsiębiorstwa rozpoczęły fazę modernizacji w zakresie zarządzania jakością, w zakresie ochrony środowiska. Potencjał produkcyjny, ale też zaplecze surowcowe przyczyniły się do tego, że Polska osiągnęła status producenta liczącego się w Europie, a także na świecie. I ten rozwój polskiego mleczarstwa umożliwiała intensyfikacja systemów hodowli, postępująca mechanizacja rolnictwa, opracowywanie optymalnych systemów żywienia krów, nowoczesne systemy doju, poprawa jakości mleka, postęp technologiczny, robotyzacja produkcji i to, co dzieje się dzisiaj, to stosowanie technologii cyfrowych w łańcuchu dostaw. Ale ten potencjał do rozwoju nadal jest olbrzymi. Nadal, a może ba- bardziej nawet niż po wojnie, kiedy to priorytetem y, branży spożywczej było wyżywienie ludności, y, nadal warto doceniać ten odżywczy charakter mleka. Otóż y, to osiągnięcie globalnego bezpieczeństwa żywnościowego i wyżywienia stanowi nadal wielkie wyzwanie, biorąc pod uwagę choćby prognozowany duży wzrost liczby ludności na świecie i prognozuje się, że do dwa tysiące trzydziestego roku populacja będzie liczyła osiem i pół miliarda osób, a ponad jeden przecinek cztery miliarda osób będzie miało powyżej sześćdziesiąt, sześćdziesięciu lat. To z kolei powoduje, że należy zwiększyć podaż białka, zwłaszcza białka zwierzęcego, które bogate jest w egzogenne aminokwasy. Otóż szczególne zagrożenie dla zdrowia właśnie ma niedobór białka dla dzieci, ale też dla osób starszych zagrożonych sarkopenią. Co więcej, Udowodniono w badaniach, że mleko może zapobiegać otyłości i nadwadze, kolejnemu globalnemu problemowi. Otóż udowodniono, że spożywanie wysoko przetworzonej żywności o niskiej zawartości białka skutkuje zwiększonym pobraniem energii właśnie z powodu tej niedostatecznej dystrybucji białka. I tutaj rzeczywiście w licznych badaniach udowodniono, udowodniono, że dzieci, które piły mleko,
Ciekawie wygląda sytuacja tutaj.
rzadziej cierpiały na otyłość czy nadwagę w przyszłości.
Tam jest, tam jest
Także mleko jest też produktem kompletnym i rzeczywiście zapewnia w dużej mierze zapotrzebowanie na wiele różnych składników.
Pardon?
To zresztą udowodniono właśnie w modelu Delta. To jest taki model szacunkowego dostarczenia składników na podstawie globalnej produkcji żywności. No i okazuje się, że mleko dostarcza aż dwadzieścia osiem spośród dwudziestu dziewięciu tych składników niezbędnych w diecie. Tutaj ten model, oprócz tego, że bierze pod uwagę ilość tych składników, to bierze przede wszystkim pod uwagę ich biodostępność. No i z tego modelu dowiadujemy się, że mleko zapewnia czterdzieści dziewięć procent światowej podaży wapnia, aż dwadzieścia cztery procent światowej podaży witaminy B dwa, osiemnaście procent lizyny, ten aminokwas, który również może reagować w wyniku, może reagować w wyniku przetwarzania, piętnaście procent tłuszczu, dziesięć procent witamin, witaminy A, witaminy B pięć, witaminy B dwanaście i zaledwie siedem procent energii. I przy uwzględnianiu takich kwestii środowiskowych związanych z produkcją mleka należy zawsze porównywać ślad węglowy ze śladem węglowym równoważnej ilości składników z diety, bo to jest bardzo istotne.
Ja się pytam, dlaczego? Nie ma żadnej, nie ma żadnej,
Mleko jest bardzo gęste odżywczo i tutaj też musimy brać to pod uwagę przy uwzględnianiu właśnie tego śladu węglowego.
Trzeba było to z kostki wziąć,
F A O i W H O zaliczają mleko i produkty mleczne do żywności, która pasuje do zrównoważonej, zdrowej diety z wielu powodów. Akceptowalność, dostępność, przystępność cenowa i zastąpienie takich produktów mleczarskich innymi produktami niestety wpłynęłoby, mogłoby wpłynąć po pierwsze na niedobory w diecie, a po drugie na zwiększenie ilości energii diety i także na zwiększenie kosztów.
Że nie korzystają.
Dlatego ten potencjał mleka w tym bezpieczeństwie żywnościowym jest nadal niekwestionowany.
Ale oczywiście ten potencjał, mleko ma również potencjał w tworzeniu różnego rodzaju nutraceutyków mlecznych.
Śmieszne, bo to jest dużo taniej. Dużo taniej cena wojny.
To dzięki tym składnikom bioaktywnym, których między innymi wymieniała pani profesor Kiełczewska.
Nawet gdzie indziej.
Tutaj te składniki, one są obecne w mleku, często w małych ilościach, ale te metody separacji membranowej, nowe metody analityczne umożliwiają nam dzisiaj frakcjonowanie tych składników, nawet obecnych w niewielkich ilościach.
Dobra, wykorzystać. Tak.
No i te stają się takim,
Dobrze, to zaskoczyłem To się z tobą że wszystko jest.
stają się celem komercjalizacji różnego rodzaju suplementów, żywności medycznej. Te preparaty mleczarskie wydają się bardzo dobrą opcją terapeutyczną, są naturalne, akceptowalne, więc to też oczywiście ma istotne znaczenie.
Zawsze się W listopadzie.
Również pewien potencjał ma mleko projektowane.
Trzynaście.
Otóż wiemy, że od wielu lat już podejmuje się próby wzbogacenia mleka, produkcji mleka tak zwanego designerskiego, dzięki różnym modyfikacjom, czy to żywieniowym, czy to genetycznym. Dzisiaj możliwa jest produkcja mleka, które będzie zawierało więcej różnych bioaktywnych składników, zmiana struktury białek, zmiana profilu lipidowego mleka.
Jesień to oni przestają tam, tak? Nie wiem,
Także tutaj to też ma istotne znaczenie, że to mleko rzeczywiście, skład mleka również można modulować właśnie za pomocą różnych modyfikacji żywieniowych czy genetycznych.
Wracając do ile ostatnio?
Ponieważ nauka o żywieniu wykracza dzisiaj ponad badanie tych makroskładników, duże zainteresowanie badawcze koncentruje się na składnikach frakcji białkowych, niebiałkowej, azotowej, które mogą spełniać liczne funkcje regulatorowe.
dwanaście czterysta
No i między innymi właśnie umożliwił to ten rozwój separacji składników mleka, rozwój tych metod analitycznych.
To jest tak naprawdę etapem w ogóle jeszcze. Jeszcze z to dużo i dodaliśmy więcej niż można zmieniać już.
Tutaj na rysunku przedstawiam bioaktywne peptydy, działanie antyoksydacyjne, antymikrobiologiczne, immunostymulacyjne, a nawet antynowotworowe różnych właśnie bioaktywnych peptydów obecnych w produktach mleczarskich bądź wytwarzanych w naszym organizmie w wyniku trawienia, czy to białek serwatkowych, czy to kazeiny. Ale aktualnie stoimy też przed wyzwaniem projektowania zrównoważonych systemów produkcji żywności i jej przetwarzania.
Tak jest. Jak myślisz, żeby wszyscy
Ten silny popyt na produkty mleczne doprowadził do światowego, do światowej wzrostu produkcji mleka. W wielu częściach świata te systemy mleczarskie podlegają szybkiej intensyfikacji.
To chyba za szybko. Jesteś.
No i mimo że ta zwiększona produkcja mleka przyczynia się do bezpieczeństwa żywnościowego, te wyższe wskaźniki hodowli, hodowli bydła mlecznego mogą też powodować zwiększoną presję na zasoby naturalne. Więc tutaj pewien potencjał też widzimy w tym mleku ekologicznym, ale też w mleku od krów skarmianych pastwiskowo.
Mleko dla wegetarian, ponieważ trzeba pamiętać, że wegetarianie nie wykluczają mleka ze swojej diety, a ten trend wegetarian-, wegetarianizmu również dzisiaj rośnie, więc właśnie takie mleko dla wegetarian też można produkować. I tutaj pewien trend weganizmu, czyli wykluczania produktów odzwierzęcych zupełnie z diety. No, też oczywiście rośnie ten trend, zainteresowanie tym trendem, ale proszę pamiętać, że na każdy trend zawsze też pojawia się pewien antytrend. I tak jak dzisiaj pojawił się już taki trend dieta carnivore, gdzie osoby spożywają tylko i wyłącznie mięso, tak zwani mięsożercy, to być może pojawi się również taki trend właśnie mlekożerców, czyli ludzie, którzy będą odżywiać się tylko i wyłącznie mlekiem, bo jest to oczywiście możliwe. Więc to też pewien potencjał.
Nie?
Na świecie zachodzą zmiany w tempie i na skalę, które często wydają się nie mieć precedensu. Należy dotrzymać kroku tym zmianom. Branża wciąż stoi przed dużymi wyzwaniami. Stale poszerzająca się gama narzędzi cyfrowych może okazać się właśnie tym, czego mleczarstwo potrzebuje. I tutaj dzisiaj możemy mówić już o przemyśle cztery zero. Twórca tej koncepcji przemysłu cztery zero, Henrik von Schell, powiedział, że czwarta rewolucja przemysłowa to zbieg trzech światów. Świata fizycznego, cyfrowego, przemysłowego. On zmienia naszą gospodarkę, zmienia sposób, w jaki współdziałamy, sposób, w jaki konsumujemy produkty. No i w świecie, w świecie żywności ta automatyzacja będzie koncentrować się na ograniczeniu potrzeby interwencji człowieka w monitorowaniu, w kontrolowaniu procesów produkcji, dostaw, przetwarzania y, żywności. No i dzisiaj w zasadzie to już jest, wykorzystujemy sztuczną inteligencję, wykorzystujemy robotykę, wykorzystujemy internet rzeczy. Tutaj jeszcze o tym powie, y, y, no to być może powiedzą następni rozmówcy, myślałam, że może pani doktor Baranowska. A zatem podsumowując, przemysł mleczarski stoi przed wieloma wyzwaniami w nadchodzących latach, ale te firmy, które przyjmą innowacje, które przyjmą zmiany, będą dobrze przygotowane do odniesienia sukcesu w przyszłości. Śledząc nowości, inwestując w badania, inwestując w rozwój, oferując produkty spełniające potrzeby konsumentów, firmy mleczarskie mogą zapewnić świetlaną przyszłość sobie oraz branży. A w toku tej całej dyskusji na temat produktów innowacyjnych, na temat surogatów, substytutów mleka, no, warto pamiętać, że trudno wyobrazić sobie świat bez, bez chleba z masłem. Dziękuję bardzo.